Został zamrożony, więc no tak nie do końca się to powiodło. Gdzie ci templarzy wędrują i czemu nie rzucili stormów, tego to ja nie wiem. Natomiast no, Yayba znajduje się w coraz trudniejszej sytuacji.
No tak, to już jest przewaga 15 limitu na rzecz Terana.
Także przydałoby się tutaj zdecydowanie coś wymyślić. No teraz trochę Yayba nadrobił zilotów. Więc jeśli dobrze ustawi jednostki, może coś grać. Niestety arbiter nie ma energii na Stasis, więc jedyne, co tutaj może zdziałać. Czemu on wleciał nim do expa Idry, tego ja nie wiem. I w dodatku stracił tego arbitera.
No może jakiś błąd po prostu.
No ale naprawdę bardzo, bardzo brzydki błąd. To zdecydowanie nie powinno się wydarzyć. Wprawdzie udaje mu się zadać trochę straty ekonomii Idry w tej bazie, ale no nie wiem, czy po prostu chciał sobie dać trochę czasu w ten sposób na doprodukowanie jednostek, chociaż to też nie jest jakaś super możliwość.
No zawsze Idra stracił jednego expa.
No to racja, racja. Nie wiem, ile SCV w tym ataku stracił. Trochę na pewno wycofał, bo jednak ten sznureczek oddalał się od minerałów. Ale przerwa w wydobyciu tutaj może dać trochę czasu Yaybie na złapanie oddechu i przede wszystkim doprodukowanie więcej jednostek, bo to jest...
No tymczasem Idra atakuje expa Yayby. No dwa guny sobie zdecydowanie nie poradzą z tymi tankami.
No, który... No nie, nie ma nawet szans. Znów zagubiony arbiter.
Ale już idą posiłki.
Ale całkiem ładnie, ładnie Stasis na tym moście, chociaż no, to akurat Idra może wykorzystać na swoją korzyść. No i na całe szczęście zniszczony Science Vessel. No i Yayba w tej sytuacji wreszcie zaczyna sobie radzić, bo Idra jest w odwrocie, jednostek nie zostało mu zbyt wiele. Natomiast Yayba, jakkolwiek również wyczerpany, jest w tej chwili w dużo lepszej sytuacji, tym bardziej, że zmusza w końcu Idrę do wykorzystania tych komsatów. Aj, ale pojawiła się kolejna mocna, mocna grupa czołgów.
No więc znów tutaj będziemy mieli chwilę przestoju. Po raz kolejny arbiter wleciał zupełnie dziwnie i dostał się pod ostrzał, więc no tutaj Yayba powinien poświęcić jednak trochę uwagi swoim jednostkom.
No tak, tak.
Arbiter nie jest specjalnie tani, więc utrzymanie go przy życiu jest, myślę, dosyć istotnym celem podczas takich ataków.
Zdecydowanie. No tak, to nie po to się wydaje 350 gazu, żeby go potem bezsensownie tracić.
No właśnie, tym bardziej w taki sposób, ponieważ te arbitery regularnie wlatują na wieżyczki. No albo tak jak teraz po prostu dostają się w ostrzał Goliatów. Znów za mało zilotów.
No ale w ogóle to było za mało armii, żeby przebić się przez te jednostki Idry.
I Yayba no, troszkę chyba zmarnował te szanse, które dał mu atak na tamtego expa, no i wykończenie tutaj dosyć sporej liczby jednostek Idry. Mniej więcej to się tutaj gdzieś odbywało. No ale teraz troszkę posiłków znów podchodzi. Idra jednak nadal na przedzie, jeśli chodzi o limit. Więc no, Yayba tutaj będzie miał spore, spore problemy. Mimo że produkcja odbywa się praktycznie non-stop w jego strukturach, to tutaj i znów zapomina Yayba o obserwerach przy swoich wojskach. To jest naprawdę niebywale, niebywale uparte z jego strony, żeby posyłać oddziały wprost na miny.
No nie wiem, czy on w ogóle ma jakieś opsy.
Większość, zauważymy, była wykańczana tutaj zaraz, zaraz przy naturalu, ponieważ jakoś dziwnie się skupiały te obserwery przy tych mostach. Także no nie wiem, nie do końca chyba rozumiem, co to się dzieje. O, jeden przyczajony High Templar.
No jeden High Templar miazgi nie czyni.
<laughs> Niestety nie. Znów taki dziwny atak jakby, no nie no, taką ilością oddziałów absolutnie nie powinno się atakować przeciwnika.
No zdecydowanie to chyba jakieś desperackie ruchy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Troszkę chyba Yayba się zestresował takim obrotem spraw, a to niedobrze. Gdyby zachował zimną krew i rzeczywiście poczekał ze swoimi atakami, wszystko byłoby, no dobra, może nie wszystko, ale wiele, wiele rzeczy byłoby o wiele lepiej. No i Yayba niestety przegrywa, pomimo przewagi, którą posiadał przez dużą, dużą część gry. Także jak widzimy, nawet grając cokolwiek słabo, mówię tutaj o Idrze, można jednak wyjść na swoje.
No tak, poczekał. Nie, jakoś tak nie grał agresywnie, tylko jeździł tymi bultami. Czekał na limit i wtedy wyjechał z bazy.
No Yayba niestety, tak jak mówię, troszkę za dużo nerwów w tej drugiej decydującej części. A tak, no miałby jeszcze okazję, żeby tutaj pokazać Idrze, na co go stać. No nic.
No nie wiem, czy też te odzywki Idry go nie zdenerwowały.
Bardzo możliwe. Bez względu na to, co kierowało Idrą podczas pisania tego, no, takie rzeczy powinny być bezwzględnie karane i
Oczywiście, no, jakby grał w Korei na lanie, to by zostałby zdyskwalifikowany. Się nauczył może.
no niestety jesteśmy poza Koreą, tak więc pozostaje nam tylko życzyć sobie, by inni trzymali się zasad dobrych manier i no do usłyszenia następnym razem. No. Komentował Deimos0.
I trofeum.